Okej, uj. O kurde. Czekajcie.
Hello, sweetheart.
Hello.
Hello.
Okay, fine.
Yeah, how are you?
LOL? Aha. Okej. Ej, skoro one tak mogą, to ja też mogę, nie? <laughs> O Boże. Wow, wow, dwa razy go. Wow, jeszcze kamień na mnie spadł. Bez jaj. Ej, dobra, gonimy je, <laughs> gonimy je, zobaczymy, co z tego wyjdzie. O, fuck. Gdzie one pobiegły, no? Gdzie one są? Kurde, jak za, zaiwaniają, no nie mam pytań. Ej, dziewczyny. One się chyba mnie przestraszyły, nie? <laughs> Okej, teraz się wspinają, spoko. Ciekawe, dokąd one pobiegną. Może znają jakieś tajne przejścia, tajne miejsca. <laughs> Jak ta jedna biegnie w ogóle takim rozkrakiem. O kurde, to się nie skończy dobrze, coś czuję. O fuck. O nie, to chyba po mnie w tym momencie. O! <laughs> Jeszcze ją podciąłem. O Boże, co tu się dzieje? Lol.
Oh, man. Ow.
<laughs> Nie mam pytań. Co tu się stało? A gdzie ta druga? Ta druga chyba jakoś się uwinęła. Przeżyła. <laughs> O matko. Dobrze, że tu się życie trochę regeneruje, chociaż do, do tej połowy. Bo byłoby ze mną.